Elu. No widzowie, mamy problem. Czy ja tu w ogóle byłem? Chyba byłem. To ja byłem. <laughs> Nie wiem, gdzie mam dalej iść, nie mam bladego pojęcia. Nawet nie wiem, jak się skończył poprzedni odcinek i nawet nie wiem, w którą <laughs> stronę mam płynąć, to jest najgorsze. Chyba stamtąd w tą, coś mi się tak wydaje. A, w ogóle mamy mapę skarbów. Czekaj, tam jest skarb. Nie, ta, tam jest skarb, dobra, czekaj. To my płyniemy do skarbu. Oj, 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 zombie, zombie, zombie. Jak zwykle pobagowany zombie na Minecraft Bedrock. Polecam zostawić łapeczkę w górę, suba i wpadać na Twitcha. A, już pamiętam, tam jest ta świątynia, tu jest statek chyba opuszczony? Wrak? Nie, to nie jest wrak. Krak. I co, mi mam uwierzyć, że oni kopali w skale tylko po to, żeby głupi skarb zakopać? Ta, na pewno by tam na piaseczku nie zakopali, nie? Oczywiście, of course. Dobra, to kopiemy. Jak zwykle najlepszym sposobem. Jak znam życie, to będzie w zupełnie innym miejscu, ale dobra. Czy to jest wykopane yy, na wysokości morza? No nie mówcie mi nawet. Może w tym żwirze, nie wiem. Tak, będzie trzydzieści metrów pod ziemią, tak? No patrzcie, tu gdzieś jest idealny punkt X. O kurde. Dobra, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś. Dobra, idźmy spać szybko. O, Enderman. Ej, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobrze, chciałem perłę właśnie, nie? Dobra, no nie gadaj, że tu nie będzie tego skarbu, no. Jeju. Dobra, sprawdzimy jeszcze szybko. Dobra, jest, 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 jest. Oddychanie pod wodą. No i smycz, dobra, smycz, okej. Nie, no słabe rzeczy, no. Myślałem, że lepiej, lepszy będzie ten skarb. Dobra, lecimy tam, lecimy tam, na tę sawannę. <clears throat> Elo, rybi. Elo, elo. Dobra. Okej, tam jest dżungla. Czy na pewno stamtąd nie przyszedł? Czy to jest piramida? Nie, to chyba nie jest piramida. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Ej, w ogóle w tym nowym Minecrafcie dali te psy, więc może bym znalazł jakiegoś psa nowego? No, na tym biomie chyba jest hiena. Albo na pustyni jest hiena, nie mam żadnego pojęcia. No ja mam tylko osiem kurczaków, więc w sumie no, marchewek się nie je. Eee, o, to jest problem. Teraz się czuję jak na hardkorze, nie? Non stop chodzenie i, i szukanie drogi. Tylko tam to było ciekawsze, a tutaj, a tutaj no teoretycznie większość rzeczy mam już zrobione na serwerze, więc... No, mówiłem, że to nie jest piramida. Hmm.
Gdzie idziemy? No, chodźcie tam. Idziemy tam. Łódeczka, łódeczka w rękę i let's go. I wiosłujemy, nie ruszając rękoma. Super. Wiecie, że kiedyś miałem y, krótkie rękawki w tym skinie? I w ogóle wszystkich y, rodzajów, bo mam ten podstawowy skin i wszystkie inne rodzaje jego. I kiedyś miałem krótkie, a teraz mam długie. Nie wiem. Może krótkie były lepsze, ale z drugiej strony przynajmniej widzę wtedy, nie mam takiej gołej ręki jak tutaj y, widzę w prawej, tutaj, tutaj. Tylko mam coś innego, nie? Coś ciekawszego. Ale w ogóle to jest jakiś stary skin, bo tu powinny być jeszcze ten, ten skin, co teraz zrobiłem nowy, upgrade poprzedniego jest o wiele lepszy, bo i ma dodatkowe piksele i w ogóle, a ten już jest przestarzały. Dobra, idziemy tam. No, te góry zacne, muszę wam powiedzieć. Oj, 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 oj. Ej, czy na Bedrocku taki bug był? Ta, tak, to był ten bug, że się stoi. Bedrock ma tyle bugów, że to szkoda gadać. To bym nie zliczył do końca życia. <clears throat> Poczynając od słabszego silnika po, no, po wszystko. A z drugiej strony gra, która ma porty i na telefonie, i na kompie, i na telewizorze, i na wszystkim, na iPadzie, na, na tym, na Switchu? Nie, ja, co to było takie? Co się w Mario Karty grało? Yy, nie pamiętam. To co, to, co ludzie jakiś czas temu mega wychwalali, a w końcu każdy o tym zapomniał i to się stało taki useless. Nie pamiętam, ale... Ale w każdym razie, no. Kurde, co to było? Takie w telefony, że masz czer- jakby telefony, że masz czerwony i niebieski. Hmm, nie pamiętam. Ale to od razu, od razu wiedziałem, że to jest słabe i, i chyba miałem rację, bo ludzie jakoś przestali o tym gadać. No i te, i te liście, jak się idzie i wi- widzi się tą pustą teksturę i widzi się też górną teksturę i to tak dziwnie wygląda, to tak dziwnie i naturalnie wygląda. Bedrock, proszę, napraw się. Kiedy, kiedyś, żeby ci naprawili, błagam. Chociaż z drugiej strony, jakby dosłownie to była Java, to by nie było takiego fanu, no bo jednak gram w Bedrocka, żeby trochę się pośmiać z tych bugów i żeby trochę pograć w tą gierkę, a nie po to, żeby grać na kolejnej Javie. Ej, nie jestem pe... Nie, czy ja na pewno idę w dobrą stronę? Oj, oj, chyba nie. O, jak tu będzie wielka góra, to zawracam. O kurde, dobra, <laughs> czyli idę w złą stronę. O, trochę zepsułem. Mały fail. No to idziemy tam. Albo do kanionu? A? Dobra, robimy tak. Łódka i spadamy. W łódce nie powinienem dostać. A, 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 co? Jakim cudem dostałem obrażenia w łódce?
Czy to tak nie działa? Halo? Przecież łódka, jak się jest w łódce, to się nie traci obrażeń. Halo, halo. Minecrafcik, bedrock. Bedrock, coś ci się... To tylko o tym świadczy, że mam słabą zbrojkę. Że pra- z takiej wysokości prawie zginąłem. No mam beznadziejną. Mam mega kolorową. Fioletowy, szary, złoty i niebieski. Super. Dobra, we, weźmy może yy, to złote jabłko pod rękę, bo myślę, żeby się przydało. Może enderperłę i dobra. I zróbmy crafting może. O. Wywalmy ten syf, bo to jest kompletnie niepotrzebne. I tarcza? No tarcza mi nic chyba nie da, więc no w sumie. Oj, to było głupie. Może znajdziemy diaksy? Nie wiadomo. Nigdy nie wiesz. Okej, gdzie iść? Czy to będzie, czy to się okaże małym cave'em? Oj, chyba tak. O, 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 ty, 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 ty. Nie, to jednak jest duży cave. Kurde, czemu ta gówniana tarcza nie działa? Ło! Co się tej wodzie stało? Kurde. Nie, ja tu zginę, no. Ej, co się dzieje z tą wodą? Co ona się tak świeci? Jakieś nowe bugi Bedrocka? Ło, ale my wy, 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 trzy bloki do góry mnie wysadziły te szkielety. A przebiegamy przez creepery. Nie no, o co chodzi z tą wodą? Okej, diamenty. Siema. Siema, stary, jeden diaksik. Dobra. Aha. Nie, ta tarcza jest taka beznadziejna. No niby to, niby to trochę mniej obrażeń zadaje mi, ale... Ej, co jest? Skaczę po tym i nie tracę H P. What the... Kolejne błędy Bedrocka? No coś mi się wydaje, że tak. I to bardzo. Dwa creeperki, super. Ty też, ty też. Chodź na imprezkę. Mam strzały w ogóle? Mam dwadzieścia osiem strzał. Dobra, to może ja cię nie ruszam, skoro ty i tak stoisz w miejscu. O kurde, slajmy. Siema. I nie wiedziałem, że slajmy się dalej respią w podziemiach. Geodeta? Nie. Tu może być albo gigantyczny kanion, albo dosłownie nic. O, diamenty, czekaj, dobra, zabiję pająka. Drugi diaksik, fajnie. Niby jest więcej tych rud, ale kurde. Chyba to wprowadzili tylko na Javie, bo tutaj coś mało tych diamentów. Tu się kopie dalej tak jak kiedyś. O, tam są kolejne diamenty, widzę. O. O. Moja teoria z lapisem się sprawdza. Znowu diamenty są obok lapisu. Diamenty mogą być od, czterna-, od zera do czternastu bloków. Nie, od jeden do czternastu bloków od diamentów. Okej, tu są diaksy. Kop to, kop to, kop to. Dobra. I zła strona. O kurde. Trochę ich jest. <clears throat> Dobra, jakaś wyprawa, nie? Co prawda chciałem znaleźć monument, a nie... A nie, kurde, jaskinię, no ale... Jakieś dodatkowe diamenty zawsze są, nie? No, wiecie co? Okej, zróbmy tak. O! Ile diamentów? Sześć. Kurde, to nie zrobię napierśnika. A, dobra, dupa. No, wybuchnijcie od razu obydwa. Dobra, to tarcza jednak działa, tylko ona jest strasznie głupia. Ona niby działa, ale jakoś tako... Jakoś tak ulaniem trochę. Slajmy, slajmy, dajcie mi slajmy. Jeszcze dwa diamenciki poproszę. Potrzebuję osiem na torsa. Dalsza część kopalni, ładnie, ładnie. Dobra, teraz tylko nie tracić głodu. Wiecie co? Chyba wyjdziemy na powierzchnię. O, siema. Myślicie, żeby się wykopać? Jesteśmy na minus piątej kratce. Może to przejdziemy, może przejdziemy, coś ciekawszego. Może akurat mi się zginie. <laughs> Albo znajdę więcej diamentów, nie wiadomo. Bo też nie pamiętam drogi powrotnej. Pamiętam, że jakoś tam szedłem, ale... Nie, tu też są moje pochodnie, dobra, po prostu to była droga okrężna. Okej, nie oberwać od szkieleta, to jest priorytet. No i może w tą stronę coś znajdę. Nie, chociaż na spodnie. Jakieś diamenci. Okej, popłyniemy wodą, czekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, ta woda na bedrocku jest totalnie zepsuta. Zamiast płynąć w jednej kratce, to płynę jakby w dwóch. Okej. To tam chyba było, nie? Oj. No trochę mobów jest. Ty, ja nie wiem, czy to tam było. Nie, to chyba nie było tam, dobra, co, wycofujemy, wy, wycofujemy się. Na hardkorze już bym tu dawno zginął, ale na szczęście to nie jest hardcore. Ej, po tych da się wspinać? Kurde, nie wiedziałem, to jak drabinka trochę, nie? A, już myślałem, że nawet złotych jabłek nie mam chociaż. Kurde, mnie już palec boli od trzymania tego shifta, nie wierzę. Już się noc robi prawie, dobra, idź spać, idź spać, idź spać. Punkt odrodzenia ustawiony. Jak widzę bugi z przenikaniem yy, przez terenie. Mam cztery linki? Skąd ja to mam? He, tu jest tak ciemno, a pod wodą już jasno, ja. Oczywiście. Nie wiem, już się wolę wybudować, przecież to nie działa. Okej, wyszedłem w innym miejscu. Może to nawet i lepiej. <clears throat> Czy muszę iść yy, na jak największy minus? Dobra, czyli w tamtą stronę. Okej, wyszedłem trochę dalej chyba niż byłem. O, owca, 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 chodź tu. Daj mi mięsko. Kolejna owca, chodź tu. Life is brutal. A Minecraft tym bardziej.
No ja dosłownie już muszę koksa jeść, nie? Bo nie mam... Znaczy koks to nie jest, bo koks to jest enchantowany, ale... Dobra, zrób tu crafting. Eee, piecyk. Czy piecyk w tej wersji da się robić z łupku? Oczywiście, że się da. No i ładnie. Chociaż tyle. I teraz to przepal. A ja sobie wyrzucę śmieci. O, kolejna owca. Chodź tu. I nie zebrałem tego. Dobra, nie miejsca nie wiem. Jeszcze koksa wyrzuć. No dobra, koksa nie, okej, okej. Po co mi tyle papieru? Ale no czemu ta ink? O, dobra. Yy. Weźmy wodę. O, bo już te krowy oszczędzimy, niech będzie. Okej, jeszcze to i lecimy. A, bo dobra, ja też, okej, no dobra, chodź. Baranina jest y, mega dobra na tego. Baranina jest mega do... Czemu mi tylko... Nie, dobra, myślałem, że tylko skórę wyrzucił. Czy ja mam szczęście na... Nie, nie mam szczęścia. Coś dużo tego dropi, wiecie? No, coś dużo, coś dużo. Podejrzane. Czyżby Minecraft nie był zbilansowany? Zba zbalans, zbilansowany, tak. Zbi... Oj, to. Dobra, <clears throat> bierzemy zestaw cały, zestaw profesjonalnego... Wow! Mój mały palec u ręki od tego głupiego shifta zaraz odpadnie. Wow, właśnie, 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 właśnie mi go spięło. No nie wierzę. Najgorzej jest, jak y, budujecie most nad lawą albo przepaścią i, i, i ten głupi shift, ten głupi shift, żeby go tylko nie puścić, nie? Ojej, oj, raz tak miałem na życie z Wixem, że właśnie wyszedłem z serwa, jak byłem na shifcie, jak budowałem się nad Voidem i kurde, wszedłem na serwa i jakby tego shifta wyłączyło i automatycznie spadłem do Voida, nie? I cały exp i wszystkie rzeczy poszły się walić. Chyba litry wtedy nie miałem, ale... Ale no i tak. Na Bedrocku i Minecraft jeden jedenaście strasznie szybko pływa. Na, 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 naprawdę. I ta trawa, ta, ta wąska trawa i te jej hitboxy. No, to jest piękne. O! Nie, myślałem, że tam są lodowe góry. Kurde. Cocoa beans, cocoa beans, chodź. Cocoa beans, cocoa beans. Chodź tu, chodź tu. Daj mi to. Nie wkurza mnie i da. O, nie ma żółw. Nie, tam coś, tam, a, dobra. Kupi render this. Maybe? Coś, coś, coś. Skrzynka? Jest skrzynka, dobra, wiedziałem. Mapa skarbu. Tu jest skarb. O kurde, ale się złożyło. Mapa skarbu zaraz obok skarbu.
Tam jest jeszcze miasto, dobra. Jesteśmy poszukiwaczami skarbów chyba, nie? Okej, dokładne miejsce. No nie, proszę was, woda. Proszę cię, woda, nie psuj się. Chociaż ty dobrze działaj, nie? Dobra, X jest centralnie tu. Musimy kopać, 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 kopać tunel. Ty, gnojku. Nie pomyliło ci się coś? Cały czas ko ko kopać tunel, kopać tunel. Cały czas. No to był kiedyś banger, hicior. Hity na maksa. T V P A B C, nie? No delfin, suń dupę. Nie, nie, nie no, szkur. No spadaj. Zaraz ci łukiem trafię. Doleci? A, skręcił, doleciałoby. No gdzie jest ten skarb? Czy regeneruje mi się życie pod wodą? No tu jest nawet kamień, no nie mogli tak głęboko tego zakopać. Dobra, jeszcze tam jest domek. Okej, te, ten bug na szczęście dalej działa. Okej, dał mi delfin ten, to jednak cię lubię, byczku. Byczku malinowy. O, idź stąd! Dobra, zapomniałem, jak działa magma. Magma cube, magma cube. Ty, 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 co my bijesz? Okej, kolejny skarb, kolejny skarb. Tam. Nie, nie tam. O kurna. Nie, on jest trydentem! Błagam nie! Błagam nie! Błagam nie! Błagam nie! Błagam cię, nie strzelaj! Pół H P, pół życia. Ocelot, siema. Dobra, żyję. Eee, no dobra, weź ten czat usuń. Eee, F trzy plus D. Nie działa, oczywiście. Tu jest skarb podobno. Ja nie wiem, co dzisiaj. Trzy skarby już dzisiaj mamy, nie? Już dzisiaj trzy skarby od, odkrywaliśmy. Tutaj. No nie, pod wodą. Syjaja robisz. A, puściłbym to T N T, ale już nic to nie da. O kurde. Nie! Nie! <laughs> Ja jestem głupi. Aha. Mhm. No to sześć diamentów i nederytowy kask pośmił się walić. O, super strzała. Strzałka, strzałka, strzałka. Strzałka do nieba. No to jesteśmy na spawnie całego świata, nie? A, ja nie mogę. Trzeba było tu mieszkać, trzeba było zamieszkać. Na tym zimowym bio- na zimowym biomie chyba jeszcze nigdy w życiu nie mieszkałem, tak szczerze. Tak, tak w normalnym świecie grając. Kiedyś trzeba będzie to zrobić. No, ej, aż mam ochotę to zrobić. Kurde, fajnie by tak się grało. Ciemno, jasno, ciemno, jasno, ciemno, jasno. Ciem, jasno, ciemno, jasno, ciemno. Jasno, ciemno. Minecraft jest pobugowany. A szczególnie bedrock. Ten bedrock to jest okropny. Mam nadzieję, że się spodobał. A my bijemy niedźwiedzia. Próbujemy porobić solo niedźwiedzia. Niedźwiedź ma mniejszy zasięg.
Gorzej jak podskakuje walony. Oj, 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 ty, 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 ty sobie nie zadzieraj. Chyba tak. O. <laughs> I go od razu odpychamy. Nie wiem, jak on dostał loa, ale okej. Por- porobiłem go. Gdzie jest ten drugi? On tu był gdzieś. Gdzie on jest? Ej, tu był drugi niedźwiedź, o co chodzi? Gdzie on polazł? On zniknął. Ej, no nagraniu to było. No przecież mam to nagrane, on tu stał. A, <laughs> kolejne. Śnieg na tym, nie? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się wam spodobał. Yy... Na Bedrocku jest tylko to lepsze, że ten śnieg jest tak fajnie rozłożony. To jest akurat spoko. A mogłoby być więcej warstw. Tylko to pewnie by bardziej silnik zżerało. Czy ja serio stąd nie wziąłem dzwona? Dobra, to, to, to się ma... O kurde, buraki, nie mam buraków na serwie. Chyba. One jedzą buraki? Od kiedy świnie jedzą buraki? W sensie w Minecrafcie, na żywo to okej, ale... Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się wam spodobał. Ja nie wiem, co tu się właśnie odwaliło. Czarna magia. Czarna magia jak nic.